Co zrobić, byś mnie pokochała, żebym idolem został twym, byś mnie co rano całowała i czarowała uśmiechem swym. Sportowe może bić rekordy, opłynąć dookoła świat. Niestraszne dla mnie będą fiordy, ani też afrykański wiatr. A może zostać kosmonautą i aż kosmosu sięgnąć bram. Przywiozę stamtąd złotą gwiazdkę i ją w prezencie tobie dam. Może zdobywać górskie szczyty lub się zanurzyć w morza toń, odkrywać głębie nieodkryte i tym osiągnąć twoją dłoń. Może zapuszczę sobie brodę, ciało pokryję tatuażem, będę wyglądał tak jak barman w twym ulubionym koktajl barze. A może jednak do kwiaciarni. Pobiegnę, kupię bukiet róż, padnę przed tobą na kolana i powiem: kochaj mnie i już.